O, dzień dobry, dzień dobry, czwartek, dwudziestego szóstego czerwca. Jak to miło, że ktoś o, poodkurza i pozmywa, prawda?
I będę jeść.
Płotki.
No to skoro jest komu sprzątać, to Agnieszka ma tutaj inne zajęcia.
Mhm.
Jakie mam jeść?
Będzie tutaj budowała taki domek, namiot dla Patryczka.
O, taki.
Takie ma coś zbudować. Teoretycznie ja to powinienem zrobić, ale skoro moja żona Fabrycja buduje serwery ze sztuczną inteligencją, to myślę, że sobie poradzi z takim namiocikiem.
No właśnie. Co będziesz? W namiocie? Tu już mamy konstrukcję wybudowaną. No to Patryś, nakładamy domek teraz, tak?
O, tutaj już widzę dzieło skończone. Patryś czeka.
Proszę, domek gotowy, można wchodzić.
Patryś cierpliwie czekał.
I wychyl się przez okienko, pomachaj tacie.
Tata!
<laughs> Super.
Ja mogę.
Będziesz tam spał?
Tak.
Taki ma Patryś, proszę, domek.
W Aldiku kupiłam chyba za pięć euro.
Ja nie chcę kacik.
Tu ma drzwiczki.
Pastuszkę, pająkiem nie chcę.
Tu ma okienka.
Chcę kocika.
Dobrze, dobrze.
Z jednej strony, z drugiej strony.
Jest.
Tam jest smok.
No, z tej strony tak. Tak, tak, smok tutaj jest.
Bo to jest taki rycerz.
Patryś już tam się urządza, kocyk zabrał.
Poduszkę se wziął, kocyk i idzie spać.
<laughs> Pięknie. Będziesz tam mieszkał już?
Możesz sobie drzwi otworzyć, zamknąć. Rycerz, to jest zamek rycerski.
Elegancko. Pokaż, mogę tam do ciebie na chwilę? Jak tam masz w środku? <laughs> Proszę, proszę.
Jest.
No dobrze.
Możesz sobie okno otworzyć, jak ci gorąco.
A, a tu jest miejsce.
Mieszkaj.
Co?
Tu są miejsce, tata zmieści się i mama zmieści.
<laughs> Tak.
No nie wiem, może się nogi tam będą wystawać.
Nie wiem, czy się wszyscy zmieścimy, wiesz? Mama się może zmieści. Ja tam raczej ci nie będę wchodził, no. A my właśnie byliśmy w polskim sklepie tutaj w Polonezie, a wcześniej jeszcze byliśmy tutaj w banku.
Jest.
Tu Agnieszka odblokowała swoją kartę, gdyż przyszedł jej list z banku w końcu z takim samym pinem, co miała.
No, cztery razy te byłam w banku i...
No, trzeba było podejść tam do bankomatu, przeprowadzić odblokowanie i, i się udało.
Ja się jajo.
No.
Jajo chcesz?
Także tak, jajo, tak, jest jajo oczywiście. Dobrze, na razie idziemy dalej. No, a my teraz przyjechaliśmy na Little Island. Tutaj też jest trochę sklepów różnych. Tu Agnieszka chce półeczkę Patryczkowi kupić jakąś na zabawki. Mówię, że półeczkę na zabawki chcesz kupić, tak?
No. Tak, tu mam buciki z Temu, chińskie, bardzo wygodne, za osiem euro.
Tak, Patryś też ma z Chin.
Tatuś też ma z Chin zygzaka za pięć euro.
W zasadzie wszystko jest, jest z Chin tak naprawdę, więc Dobrze, idziemy. Patryś tutaj jak mała dzidzia w wózeczku, a na wózeczku szafka. Ta u góry. Czeka mnie skręcanie. No to chyba taka będzie. No i to w zasadzie już kończymy zakupy. Patryś ma okulary do płetwonurkowania. No właściwie do nurkowania. Tam były też z płetwami w tej samej cenie, ale on chciał takie, no to takie. Filtr do wody bierzemy. W sumie od roku byliśmy bez filtra, ale chyba już najwyższy czas, że trzeba. No i takie tam sprawy. Jakąś ceratę, jakieś coś, no.
Mamy tak?
Tak jakby nie umiem. No, <laughs> już idziemy, też wiadomo, po co to Patrysiowi było do oddychania tutaj, jak widzicie. No, Agniesie zakupy. Ile zapłaciłaś?
sto czterdzieści euro.
sto czterdzieści euro, no. A no cóż, jak się chce,
No to jedne zakupy na jedzenie tak naprawdę. No żywność.
w tym tygodniu nie jemy.
W tym tygodniu nie jemy.
<laughs>
Musimy wyjeść co mamy, bo za tydzień jedziemy do Polski.
No, no właśnie, no właśnie.
Nie ma co szaleć z zakupami. My idziemy na capoeirę. Tu Patryś da taki bukiecik dla pani, tak? Dasz pani bukiecik? No to dobrze, to zaraz idziemy. A to zakończenie capoeiry. To ostatnie już zajęcia były z capoeiry. Patryś nie dostał dyplomu, bo jeszcze za mały, tak? Nie dostał awansu do następnej klasy, bo za mały. A tu pani mu dała taki garaż, proszę bardzo, taką niespodziankę i helikopter. Tak, Patrynio? No, to ubieraj pasy i jedziemy, tak?
Mamy już.
Masz już, dobrze.
Agnieszka z Patryczkiem byli na capoeirze, a ja w tym czasie półkę skręciłem. No, moje dzieło, jam to nie chwaląc się uczynił. No i tak się ta półeczka tutaj prezentuje. Agnieszka tutaj układa rzeczy Patryczkowi. Tutaj takie jeszcze półeczki z materiału wchodzą. No i tak właśnie się prezentuje moje dzieło.
Brawo, Piotruś.
No, wreszcie własna żona mnie docenia.